Siemanko, witamy Was w kolejnym odcinku. Za nami dwa Golfy, jest to MK1 i MK2. Przybliżymy Wam co nieco, niestety będziemy musieli się posiłkować telefonami, bo naprawdę lista modyfikacji w obu autach jest mega, mega długa.
Jeżeli chodzi o Golfa 1, który znajduje się po naszej lewej stronie, jego właścicielem jest Tadek. Jeżeli chodzi o Golfa 2, który znajduje się po naszej prawej stronie, właścicielem jest Bestia.
Wstydzą się, oboje wstydzą się bardziej niż my, dlatego to my opowiadamy Wam o ich samochodach.
Dobra.
Korzystając z okazji, że jedynka przyjechała na detailing do Bestii, mogliśmy ograć dwa samochody, tak więc Bestia, bardzo dziękujemy za poświęcenie czasu i umożliwienie garażu. No i mamy nadzieję, że spodoba Wam się ten odcinek po naszej krótkiej nieobecności i do zobaczenia. Elo. Pozdro 600, wariaty na rejonie.
Stay in the cut on the north side. Hollow points, trigger fingers on my fucking foe. Five demons rising out the crypt. I smoke me a fat line, never gave a fuck. Grew up out the mud, pull up, then I pop the trunk. Grew up with the fucking robbers, always kept the mask on. Motherfuckers gon' die if we keep the mask off. Suicide when I ride, bitch, scarecrow to walk a shadow. Mozart with no piano, kill when I'm sleepy hollow. That mystic motherfucker that's addicted to prescriptions. Xanax for the panic, mental problems, you can add that. Multi-million own business, you just signed a deal, bruh. 3 years past, still broken, you ain't paid up. Dollars I ain't touched yet, burning for the fuck of it. Infamous lunatic, you just up it. Cut the with the death wish, raised with the savage live straight out the death pit to keep alive the 666.
O ja ty, ile on tu kurwa najebał tego. Ja pierdolę. Oto co pod maską zadbała ekipa batalionu. Mamy tutaj silnik VR6 z polerowanym kolektorem, również z grawerunkiem batalionu. Sporo części w karbonie, takich jak na przykład korek oleju czy pompa wspomagania. I naprawdę to wszystko z tym szarym kolorem, trochę karbonu, polerki, trochę chromów, naprawdę wygląda to fenomenalnie. Mamy tutaj nawet karbonową osłonę nagrzewnicy, na którą właściciel samochodu spędził ponad 80 godzin, więc no naprawdę jest tutaj mnóstwo pracy i mnóstwo czasu, żeby tutaj te karbonowe elementy wyglądały tak, jak wyglądają. BBS RS 16, czyli kolejna klasyka do Golfa 1, z przodu 8, z tyłu 8,5 cala na ten moment, ponieważ w najbliższym czasie ranty zostaną zmienione na szersze. Wnętrze również przeszło szereg modyfikacji, począwszy od foteli Recaro A8 z wytłoczonymi herbami Porsche. Zmniejszona została średnica kierownicy, zmieniono osadzenie, wygięte ramiona, pochromowane ramiona, klakson i obudowa pokryte karbonem. Gałka zmiany biegów z Golfa 3 edycja 20 Jahre.
Licznik wyskalowany do 220 z wyzerowanym przebiegiem, podsufitka z Alcantary, naprawdę tutaj też jest mnóstwo roboty. Samochód możecie oczywiście kojarzyć z najlepszych polskich zlotów, takich jak Altrace czy Volkzone. W tym sezonie również będziecie mogli go na pewno na tych eventach zobaczyć. W jednych rękach od 10 lat, właścicielem jest Tadek i to chyba tyle tak naprawdę. Resztę, całą specyfikację dokładną pokażemy Wam w opisie, więc dla chętnych będziecie mogli sobie tam zajrzeć.
Ok, jeżeli chodzi o drugiego Golfa, jest to dwójka, również z FAB z 2.8 VR6. Jeżeli chodzi o modyfikację silnika, mamy tutaj powiększone oraz wypolerowane kanały ssące oraz wydechowe. Jeżeli chodzi o wydech, mamy tutaj na jednym tłumiku 2,5 cala od początku aż do końca. Program SLS, wałki Shriek 286. Ogólnie pod maską mamy Clean Look, komora oczywiście pomalowana w kolor nadwozia. No jest tu też kawał dobrej roboty i pełno jednak modyfikacji. Jeżeli chodzi o koła, również klasyka gatunku, czyli BBS RS w 16 calach, wszystkie w jednakowej szerokości 9,5 cala. Zawieszenie gwintowane HR. Możemy tutaj znaleźć m.in. polerowane zwrotnice, wahacze, zaciski. Jeżeli chodzi o układ hamulcowy, jest to Audi S3. Jeżeli chodzi o modyfikacje zewnętrzne, jest to oryginał Edition Blue, usunięto oznaczenia z tylnego pasa, usunięta wycieraczka z klapy, usunięty zamek z listwy nad tablicą. Jeżeli chodzi o lakier, jest to LC5M oryginalny, pokryty dwukrotnie lakierem bezbarwnym. Grill z Golfa 2 1.6 diesel. Korek zbiorników wlewu paliwa jest również pokryty karbonem. Jeżeli chodzi o wnętrze, również zostało seryjne Edition Blue. Między innymi możemy tutaj znaleźć słupki oraz podsufitkę oklejoną czarną alkantarą. Niektóre elementy wnętrza zostały pokryte karbonem. W zeszłym roku samochód został zmodyfikowany, jeżeli chodzi o car audio, i jest tutaj naprawdę przepotężna konstrukcja, dlatego pozwolę znowu posłużyć się telefonem i Wam to wszystko przedstawić. Jednostka sterująca Alpine, procesor dźwięku Helix Pro MK2, aktywny system trzydrożny, woofery Eton Graphite 16, średniotonowe ScanSpeak, wysokotonowe DLS Scandinavia, wygłuszenie całego samochodu, sub Alicante C 12 cali, wzmacniacz Genesis Mini Block, Genesis SA30, Genesis Stereo 100, DLS Monoblock, okablowanie DLS plus Nakamichi plus kondensator Helix. Cały zestaw gra przepotężnie. Podczas nagrywek mieliśmy okazję sobie słuchać i no jest to jednak coś naprawdę niesamowitego, jak czysty i płynny jest ten dźwięk. A jeżeli wy byście chcieli pokazać nam swój samochód i mieć przy okazji z tego fajną pamiątkę, wyślijcie zgłoszenie na maila.
Pozdro.
Elo.